Corocznym moim hobbym jest tak dekorowanie budynku na święta Bożego Narodzenia. No, jest to takie po prostu moje hobby, jak mówię. No, tutaj są takie, dużo trzeba w to włożyć pracy i tak dalej. No, po prostu jest tutaj na moim budynku w tej chwili około 25 tysięcy lampek LEDowych, a no, zużycie energii jest takie, powiedzmy, średnie. No, staram się co roku to upiększyć, było jak najbardziej, bo co roku wychodzą jakieś nowości i takie, i takie. Także staram się, żeby to było jak najładniej, przyjemne. To wszystko jest. Robię to nie dla kogoś, tylko dla własnej przyjemności, bo to lubię. Od dawien dawna lubiałem po prostu, jak ojciec ubierał choinkę w domu, teraz ja.